Bycie dużo skuteczniejszym dzięki jednej małej zmianie. O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. Jak wiecie, jestem dużym fanem zmiany środowiska, zmieniania środowiska, żeby osiągnąć zmianę. Dużo prościej robi się rzeczy, gdy środowisko jest ustawione tak, żeby je robić. Prędzej pójdziesz biegać, gdy będziesz miał przygotowane już rano ciuchy do biegania, żeby tylko opuścić pokój. Lepiej będzie się nagrywać filmy, gdy wszystko będzie przygotowane, tylko trzeba wcisnąć nagrywanie. I w ten sam deseń działa też odbieranie sobie możliwości robienia pewnych rzeczy, zanim zrobimy te rzeczy, które chcemy. I to jest ten mój mały trik, który Ci dzisiaj chcę zaproponować, bo to jest rzecz, która działa w dwie strony. Mianowicie z jednej strony zachęca Cię do zrobienia tego, co masz zrobić, a z drugiej strony zabrania Ci marnowania czasu i prokrastynacji. Mianowicie chodzi o to, żeby nie robić nic przyjemnego, <laughs> nie robić nic, co lubisz robić, zanim nie zrobisz swoich podstawowych celów w dany dzień. Mówię o takich celach, które mogą być zrobione do 12, powiedzmy, bo chodzi o to, że do 12 w południe. Najlepiej, żeby mogły być zrobione rano. Chodzi o to, żeby mieć taką bardzo akcjonalną rzecz, którą robisz, którą odhaczasz i żeby ją robić jak najszybciej. To może być, powiedzmy, właśnie trening, to może być medytacja, to może być, w moim przypadku to jest wymyślanie pomysłów na filmy, w moim przypadku to jest też nagrywanie filmów, czy edycja filmów, czy poczytanie książki, czy obejrzenie. Ostatnio staram się oglądać codziennie jeden odcinek Awakening from the Meaning Christ Johna Wewrejeki, który jest naprawdę bajeczny i to jest w sumie dla mnie rozrywka, ale to jest też cel, bo ta wiedza jest tam bardzo głęboka. W każdym razie powiedzmy, że już masz te wymyślone andy, jak to mówi Rafał Mazur, czyli absolutnie niezbędne, co to było D? Absolutnie niezbędne działanie. O, robisz swoje absolutnie niezbędne działanie. I żeby mieć tą presję, że robisz je szybciej, to w moim przypadku zawsze sprawdza się świetnie odrzucenie jakiejkolwiek rozrywki, odrzucenie jakiejkolwiek przyjemności do zrobienia tych andów, do zrobienia tych 5 rzeczy absolutnie niezbędnych działań. I co to da? Tak jak mówiłem, po pierwsze sprawi, że od razu rano wstajesz i myślisz, jak szybko pozbyć się z drogi andów, jak je szybko zrobić. Z drugiej strony, gdy na przykład masz jakiś serial, który chcesz oglądać, gdy masz coś ciekawego do zrobienia, gdy masz gdy masz jakiś filmik na YouTubie, czy nawet chcesz sobie pograć, czy cokolwiek, książkę dla przyjemności poczytać. Wszystko to będzie Cię motywować, żeby szybciej zrobić andy. I to jest ten mechanizm, który bardzo się sprawdza u mnie, bo jeśli odmawiam sobie przyjemności aż do zrobienia andów, będzie tak, że nad tymi andami będę pracował, kiedy tylko będę miał chwilę, kiedy tylko będę mógł, kiedy tylko wstanę rano, to już będę o nich myślał, już się gdzieś ten proces zacznie. Nawet jeśli, wiesz, dzieci na razie karmię, to już myślę, jak tutaj wymyślić, jakie filmy by tu nagrać, co by tutaj, kiedy by tutaj obejrzeć ten fragment Johna, kiedy by zrobić kolejną rzecz i kolejną rzecz. Także ta metoda, ten mały trik, ta mała zmiana środowiskowa będzie niesamowicie popychać Cię do przodu w robieniu tego, co sobie zaplanujesz. I też warto wprowadzić środowiskowe ograniczenia, które sprawią, że oprócz Twoich standardów, które powinny wystarczyć, żebyś nie popadał w rozrywki, żebyś też miał na przykład blokadę na YouTubie do powiedzmy 10 czy 12, żebyś miał blokadę na tych rzeczach, które lubisz robić, lub żebyś miał na przykład, no nie wiem, jak grasz na Xboxie, to schowaj go do szafy i dopiero go wyciągasz o 12. Trzeba wymyślić takie małe środowiskowe zmiany, które też Cię będą w tym wspierać, żeby to było łatwiejsze, ale sam swój standard, który masz, że po prostu nie robisz tego, dopóki nie zrobisz tego i to jest koniec, będzie wystarczający, żeby wprowadzić dużo więcej zmian i żeby być konsekwentnym długoterminowo, bo w pewnym sensie to staje się drugą naturą i nie jesteś już jakby ofiarą rozrywek, nie jesteś ofiarą tej świadomości, która gdzieś ci ucieka, tylko jesteś skupiony na zrobieniu tego, co masz zrobić jak najszybciej. A potem już Twoja uwaga może się rozluźnić. Bo też o to chodzi, żeby mieć też możliwość rozluźnienia tej uwagi, żeby mieć też możliwość po prostu się rozerwania. Tylko to może być po zrobieniu absolutnie niezbędnych działań, andów, jak mawia Rafał Mazur z Zen Jaskiniowca. Tylko to może sprawić, że będziesz dużo bardziej skuteczny długoterminowo. Spróbuj, sprawdź. Myślę, że to może pomóc. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe. Widzimy się w kolejnym odcinku vloga już wkrótce i recenzji w poniedziałek. Do zobaczenia, cześć.